Kaseta czterysta cztery. Sprawa Joanny Kowalskiej. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas porządkowania archiwum po zmarłym księdzu Janie Włodarzewskim natrafiłem na teczkę opisaną jako materiały robocze tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Zawierała fotografie, odręczne notatki, fragmenty protokołów przesłuchań oraz kasetę magnetofonową z nagraniem głosu młodej kobiety. Na okładce teczki widniał napis Sprawa Joanny Kowalskiej, Brzeziny, województwo łódzkie. Do zniszczenia po mojej śmierci. Jako spadkobierca jego archiwum nie wykonałem tej ostatniej woli zmarłego księdza. To, co Państwu przedstawię, jest rekonstrukcją wydarzeń z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, opartą na zachowanych dokumentach i relacjach trzech żyjących jeszcze świadków, którzy zgodzili się mówić pod warunkiem zachowania anonimowości. Brzeziny to niewielka wieś w województwie łódzkim, licząca w połowie lat siedemdziesiątych około dwustu mieszkańców. Typowa polska wieś tamtych czasów, P G R, szkoła podstawowa, dom kultury i kościół, który formalnie działał, ale pod stałą kontrolą władz lokalnych. Mieszkańcy żyli skromnie, większość pracowała w P G R-ze lub dojeżdżała do pracy w mieście. Rodzina Kowalskich mieszkała na końcu wsi, w drewnianym domu odziedziczonym po dziadkach. Jan Kowalski pracował jako traktorzysta. Jego żona Jadwiga zajmowała się gospodarstwem domowym i dwójką dzieci. Starszą była Joanna, siedemnastoletnia dziewczyna opisywana przez sąsiadów jako spokojna, religijna, pomagająca w domu. Pierwsze niepokojące objawy pojawiły się w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Z notatek księdza Włodarzewskiego. Matka dziewczyny zgłosiła, że Joanna zaczęła mówić przez sen w nieznanym języku. Początkowo sądzili, że to jakiś język nauczany w szkole, ale nauczycielka zaprzeczyła. Dziewczyna nie pamięta tych nocnych rozmów. We wrześniu objawy nasiliły się. Jeden z sąsiadów, Stanisław Mazur, zanotował w swoim dzienniku. Joanna Kowalska krzyczała przez północy. Krzyki dobiegały z ich domu jak z rzeźni. Rano zapytałem Jana, czy dziewczyna jest chora. Odpowiedział tylko, że lekarz nic nie wie. Z protokołu rozmowy księdza z matką dziewczyny Jadwiga Kowalska twierdzi, że córka mówi rzeczy, których nie mogła się nigdzie nauczyć. Cytuje fragmenty łacińskich modlitw, które zna tylko duchowny. Potrafi recytować cały passus z Biblii w języku, którego nikt w okolicy nie rozpoznaje.
Gdy zapytam dziewczynę o te słowa na jawie, twierdzi, że nic nie pamięta. W tym czasie pojawił się pierwszy donos. Z akt milicji w Brzezinach. Obywatel zgłasza podejrzane zachowania w domu państwa Kowalskich. Według donoszącego w domu odbywają się nocne spotkania, podczas których słychać głośne krzyki i śpiewy religijne. Prosi o interwencję. Październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Z relacji świadka, który życzy sobie pozostać anonimowy. Joanna zaczęła atakować ludzi. Najpierw własną matkę, potem młodszego brata. Ale to nie było normalne szaleństwo. Ta dziewczyna miała siłę dorosłego mężczyzny. Dwóch sąsiadów musiało ją trzymać, żeby nie zabiła matki. Ksiądz Włodarzewski napisał: Odwiedziłem rodzinę piętnastego października. Dziewczyna siedziała w kącie izby związana sznurem. Gdy mnie zobaczyła, zaczęła mówić po łacinie. Cytowała fragmenty egzorcyzmów, których nie mogła znać. Gdy próbowałem się do niej zbliżyć, rzuciła się na mnie z wrzaskiem. W tym samym czasie władze lokalne zaczęły wywierać presję na rodzinę. Sołtys wsi otrzymał polecenie wyjaśnienia sprawy dziwnych incydentów w domu Kowalskich. Ojciec dziewczyny został wezwany na przesłuchanie do siedziby milicji. Listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Ksiądz Włodarzewski podjął decyzję o przeprowadzeniu egzorcyzmu. Z jego notatek: nie miałem wyboru. Dziewczyna była więźniem w swoim własnym ciele. Rodzice błagali o pomoc. Wiedziałem, że łamię przepisy, ale nie mogłem stać z boku. Pierwszy egzorcyzm odbył się dwudziestego listopada, w nocy, w domu Kowalskich. Obecni byli ksiądz, rodzice dziewczyny i dwóch sąsiadów. Z opisu księdza, Joanna leżała na łóżku związana. Gdy zacząłem odmawiać modlitwy, jej ciało zaczęło się konwulsyjnie trzepotać. Mówiła jednocześnie w trzech językach: polskim, łacińskim i aramejskim. Głos miała głęboki, męski, zupełnie inny niż normalnie. Na kasecie magnetofonowej zachował się fragment tego głosu. To jedyny dowód dźwiękowy całej sprawy. W nagraniu słychać najpierw łaciński fragment.
Vade retro satana, nunquam suate mihi vada.
Następnie dziwny, chrapliwy głos wypowiada w aramejskim.
Lama sabachthani, Maria, Abba.
Po czym ten sam głos, ale już po polsku mówi.
Nie odejdę, nie odejdę stąd, to ciało jest moje.
Pierwszy egzorcyzm trwał pięć godzin i zakończył się niepowodzeniem. Ksiądz Włodarzewski zapisał: dziewczyna krzyczała przez całą noc. O świcie zemdlała, ale gdy się obudziła, nadal nie była sobą. Coś w niej siedzi i nie chce odejść. Drugi egzorcyzm odbył się tydzień później. Tym razem ksiądz poprosił o pomoc kolegę z sąsiedniej parafii. Z notatek drugiego duchownego. Nigdy nie widziałem niczego podobnego. Dziewczyna mówiła rzeczy, których nie mogła wiedzieć. Wymieniała imiona zmarłych mieszkańców wsi, opisywała ich grzechy, wiedziała o sprawach, które działy się przed jej narodzeniem. W trakcie drugiego rytuału doszło do incydentu. Joanna zerwała więzy i próbowała wyskoczyć przez okno. Jeden z pomagających mężczyzn złamał rękę, próbując ją zatrzymać. Wieść o egzorcyzmach dotarła do władz. trzydziestego listopada dom Kowalskich odwiedziła komisja z udziałem milicjanta, lekarza i przedstawiciela władz gminnych. Z protokołu komisji Joanna Kowalska wykazuje objawy choroby psychicznej. Rodzina odmawia hospitalizacji. Ksiądz Włodarzewski otrzymuje naganę za prowadzenie nielegalnej działalności religijnej. Trzeci i ostatni egzorcyzm odbył się piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w tajemnicy przed władzami. Z notatek księdza. Dziewczyna była słabsza niż wcześniej. Rytuał trwał całą noc. O świcie coś się zmieniło. Joanna nagle uspokoiła się, otworzyła oczy i zapytała, gdzie jest. Po raz pierwszy od miesięcy brzmiała jak ona sama. Ale czy rzeczywiście była wyleczona? Ostatni wpis w dzienniku księdza, datowany na styczeń tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, Joanna wróciła do normalnego życia. Chodzi do szkoły, pomaga w domu. Ale czasami łapie na niej spojrzenia. Jakby to, co w niej siedziało, nadal tam było. Tylko się ukrywało. Rodzina Kowalskich przeprowadziła się z Brzezin wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Podobno do krewnych na Śląsku. Dom stoi pusty do dziś. Ksiądz Włodarzewski nigdy nie mówił o tej sprawie publicznie. W prywatnych notatkach zapisał: czy rzeczywiście udało nam się wypędzić to, co dręczyło Joannę? A może tylko nauczyło się lepiej się ukrywać? Nie znam odpowiedzi na te pytania. Wiem tylko, że niektóre rzeczy lepiej zostawić w spokoju. Joanna Kowalska, jeśli jeszcze żyje, ma dziś około sześćdziesięciu dwóch lat. Nikt nie wie, gdzie przebywa. Kaseta z nagraniem jej głosu nadal istnieje. Jeśli chcesz usłyszeć więcej historii, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego, zasubskrybuj ten kanał. To dopiero początek.